Wiatr, woda, słońce. No tak, słońce. Nie, nie, to nie reklama wymarzonych wakacji, chociaż te rzeczywiście bardzo by się przydały. To zapowiedź podmuchu energii, dobrej energii, bo daje nam ją natura, a my ją naturalnie wykorzystujemy i czerpiemy z tego korzyści, a tymi korzyściami chcemy się oczywiście podzielić z Państwem. Dlatego zapraszam na program bardzo energetyczny. Wiatr, woda, słońce to źródła energii, których mamy pod dostatkiem i które od dawna skutecznie wykorzystujemy. Ale zanim przekonamy się, jak wytwarzany jest prąd ze słońca czy wody, zobaczmy, jak wiatr zamienia się w prąd. A dzieje się to dzięki wiatrakom. To one zdominowały współczesny krajobraz, a co za tym idzie, stały się najważniejszym źródłem odnawialnej energii. Dlatego warto łapać wiatr. Wiatr łapali i wykorzystywali do napędzania swoich łodzi już starożytni Egipcjanie, pięć tysięcy lat przed naszą erą. A wiemy to rzecz jasna z fresków, które zachowały się na ścianach grobowców faraonów. Także starożytne cywilizacje Dalekiego Wschodu dzięki wiatrakom pompowały wodę, nawadniały swoje pola i meły ziarno. Rzecz jasna wtedy nie było jeszcze mowy o wytwarzaniu energii elektrycznej. Bo do produkcji prądu z wiatru droga była jeszcze daleka. W krajobrazie nowożytnej Europy wiatraki pojawiły się na początku dwunastego wieku i dalej służyły jedynie do pompowania wody i mielenia ziarna. Rewolucję przyniósł dopiero dziewiętnasty wiek, gdy okazało się, że wiatraki mogą też służyć do produkcji prądu. W wiatraki tchnięto nowe życie. Jako pierwszy interes zwietrzył Charles Brush, który skonstruował pionierską siłownię wiatrową generującą prąd. I od tego momentu, od tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku, wiatrakowy biznes kręci się pełną parą. A kręci się to tak. W wiatraku kręci się śmigło, ale żeby ono się kręciło, musi być osadzone na wysokim maszcie. Im wyższy, tym lepszy, bo czym wyżej, tym silniej wieje wiatr. Na szczycie masztu jest też gondola. To w niej są mechanizmy i urządzenia, dzięki którym energia wiatru zamieniana jest w prąd elektryczny.
A dzieje się to tak. Wiejący wiatr wprawia w ruch obrotowy śmigła elektrowni wiatrowych. Ponieważ są to bardzo duże śmigła, o średnicach często ponad sto metrów, udaje się je rozpędzić do kilku, kilkunastu obrotów na minutę. Następnie w turbinie jest przekładnia, taka skrzynia biegów, która powoduje, że te kilkanaście obrotów na minutę zamienia się na blisko dwa tysiące obrotów na minutę, które napędzają generator elektryczny. Energia powstała w generatorze jest transportowana liniami energetycznymi, które są umieszczone w wieży elektrowni wiatrowej, w fundamencie, w ziemi, do pobliskich sieci energetycznych, którymi energia jest rozprowadzana na teren całego kraju. I w ten sposób z wiatru powstaje energia elektryczna.
Wiatrak jaki jest, każdy widzi. Ale mało kto wie, jak powstaje. A co w wiatraku kręci najbardziej? Oczywiście śmigło. Z daleka nie robi wielkiego wrażenia, za to z bliska piorunujące. To tylko jedna łopata wiatraka. Wydaje się, że nie ma końca, ale od początku łopata może mieć czterdzieści, sześćdziesiąt, a nawet osiemdziesiąt metrów długości. Wszystko zależy od miejsca, w którym będzie się kręcić. Nie jest z metalu, co dla wielu jest niespodzianką. Budowana jest z kompozytu poliestrowo-szklanego i ma budowę kanapki. Laminat, balsa, szkło, laminat. Jak to się dzieje, że chociaż praca w fabryce wre i ta produkcja trwa dwadzieścia cztery godziny na dobę, to w ciągu jednej doby powstają zaledwie trzy łopaty?
Proces produkowania takiego elementu jest bardzo skomplikowany i składa się z wielu podprocesów, gdzie w dominującej mierze praca wykonywana jest manualnie, czyli rękami operatorów, co też skutkuje tym, że dwadzieścia cztery godziny jest to czas pożądany wręcz do wykonania jednego produktu, bo tutaj w naszym wypadku mówimy o produkcji trzech produktów z trzech różnych form, czyli jednego produktu na formę.
Skoro produkcja trwa dwadzieścia cztery godziny na dobę, to czy to oznacza, że zapotrzebowanie na łopaty do takich wirników rzeczywiście jest aż tak duże?
Energia uzyskiwana z wiatru jest stosunkowo tania, a, te, a więc konkurencyjna i pożądana przez inwestorów, co przekłada się na nasze zamówienia i pracę w ciągu roku.
Rozumiem, że aby jak najbardziej efektywnie wykorzystać siłę wiatru, te łopaty muszą mieć też odpowiedni aerodynamiczny kształt. Możemy zdradzić jakieś niuanse ich konstrukcji?
Możemy je porównać do skrzydeł samolotu, gdzie energia wiatru oplatająca takie skrzydło zamieniana jest na siłę nośną i uniesienie takiego samolotu w przestworza.
No to pozwoli pan, że teraz rozejrzę się po, po terenie fabryki i wszystkiego, co dzieje się dookoła, żeby sprawdzić, jak to działa.
Życzę powodzenia.
<laughs> Dziękuję. No to mnie pani kolega wystawił do wiatru. Myślałem, że sobie pochodzę, pozwiedzam, a tu same zakazy, nakazy, nic nie wolno.
Tak, słusznie Pan zauważył, ponieważ nasza firma jest zorientowana na bezpieczną pracę.
Ponieważ jak widać, większą część pracy wykonują właśnie u nas ludzie.
Ale udało mi się kątem oka zobaczyć kilka ciekawych rzeczy. Na przykład zastanowiło mnie to, dlaczego na końcach łopat malowane są takie czerwone pasy. Od czego to zależy?
Decydują o tym dwa uwarunkowania. Uwarunkowanie prawne oraz transportowe, w zależności od tego, gdzie dana farma wiatrowa będzie zlokalizowana oraz od tak zwanych korytarzy powietrznych transportu lotniczego. Na przykład w Polsce e, jesteśmy zobligowani do pomalowania końców łopaty trzema paskami. W Stanach Zjednoczonych mogą być to tylko dwa.
Wow, czyli wszystko ma rzeczywiście znaczenie. Ale kiedy przejeżdżamy w pobliżu farm wiatrowych i obserwujemy z odległości te kręcące się wiatraki, to jest takie wrażenie, że to wszystko dzieje się bardzo powoli. Czy tak jest w rzeczywistości?
Nie, to jest tylko złudzenie optyczne. W rzeczywistości prędkość łopaty na jej końcu wynosi około dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę, a dokładnie uwarunkowane jest to długością łopaty. Im dłuższa łopata, tym jej prędkość na jej końcu będzie większa.
To skoro jesteśmy przy złudzeniach optycznych, to kolejnym być może złudzeniem jest to, że wszystkie te łopaty są takie leciutkie, takie zwiewne.
Oczywiście nie. Średnia waga łopaty, w zależności oczywiście to jest e, uwarunkowane jej długością, wynosi osiem i pół tony.
Czyli nie jest to waga piórkowa, jest to raczej waga ciężka.
Absolutnie nie.
Czasami zastanawiam się, czy te olbrzymie wiatraki stojące gdzieś pośrodku pola odporne są na wyładowania atmosferyczne, czy są w stanie przetrwać taką porządną burzę.
Oczywiście, że tak. Każda łopata wyposażona jest w tak zwany system odgromowy. Na końcu łopaty zlokalizowany jest receptor, który podłączony jest do systemu odgromowego. Tenże receptor zbiera wszystkie wyładowania atmosferyczne. Ładunek leci przez całą długość łopaty, poprzez kolumnę i tam następuje jego rozładowanie. Ciekawostką jest też to, że część z typów łopat wyposażona jest w system odmrażania. Takie pierwotne próby instalowania tego systemu były realizowane w Polsce, jednakże na stałe osiedliły się w Kanadzie.
No to mamy łopaty wyprodukowane, ale to nie jest ich miejsce. Trzeba je teraz wynieść w górę, do nieba. Zanim to się jednak stanie, muszą znaleźć się w swoim docelowym miejscu, a to wymaga transportu. Transportu pod specjalnym nadzorem.
Prowadzenie takiego konwoju na pewno wymaga jakiejś drobnej wprawy. Zestaw ma w tej chwili sześćdziesiąt dwa metry długości, także tyle co cztery normalne ciężarówki. Przejazd takim konwojem czy takim zestawem, tak jak dzisiaj przy tej długości, bez pomocy pilota według mnie jest chyba niemożliwy. Ja nie widzę w tej chwili tyłu, moje oczy jadą z tyłu, czyli nasz pewny pilot. Dla nas pokonanie niektórych rond staje się chwilami prawie niemożliwością. Niestety trzeba rozbierać, demontować znaki i całą inną infrastrukturę, która tam się znajduje, i potem metodą pomalu-, pomalutku, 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 aż zestaw przejdzie, tak. Ja jestem za rondem, reszta zestawu jest jeszcze daleko przed rondem, także no, chwilę to też trwa. No jazda z takim zestawem to tylko w nocy ze względu na to, że no, mniejszy ruch, stwarzamy mniejsze zagrożenie, a no nie ma co ukrywać. Nie wszyscy nas na drogach kochają.
Kiedy łopata trafia na miejsce przeznaczenia, montowana jest już na gotowym, wcześniej zmontowanym słupie, na którym jest gondola z całym tym układem produkującym prąd. I odbywa się to w ten sposób, że dwie łopaty zamontowane są do osi. Oś jest unoszona i montowana na gondoli, na samym szczycie słupa i dopiero wtedy ostatnia z łopat pionowo od góry montowana jest w całym zespole. Do montażu łopat używane są największe modele dźwigów samojezdnych produkowane na świecie. Montaż takiego wiatraka potrafi trwać nawet tydzień albo i więcej, ze względu na to, że turbina ma znajdować się w miejscu, gdzie wieje wiatr. Statystycznie jest go bardzo dużo dni w roku, natomiast do jego montażu potrzebny jest akurat taki dzień, w którym tego wiatru prawie nie ma.
No i wiatrak stoi. Nikogo się nie boi, ale boją się jego. Pytanie, dlaczego? No i masz, ja straciłem swój wiatraczek. Ale inni nie tracą, bo wiatraki to korzyści dla samorządów, inwestorów, całych państw i oczywiście dla państwa. Dlatego proszę nas oglądać za tydzień. Korzyści gwarantowane.